Witam zodiakalne wagi w czytaniu na kwiecień 2025. Popatrzmy na Waszą ogólną energię. Jak się macie w tym miesiącu? Ok, karta kapłanka, transformacja, gwiazda i wisielec. Ok, więc pierwsze co, pojawia mi się takie poczucie, że ojej, ja przecież tyle wiem i wiem, jak mam osiągnąć swój cel i wiem, jak mam spełnić swoje marzenia, a z jakiegoś powodu mi to nie idzie. Tak jakby był tutaj jakiś brakujący element, który blokuje Was, który uniemożliwia Wam spełnienie właśnie jakiegoś marzenia, osiągnięcie jakiegoś Waszego celu. I trochę tak jakbyście byli właśnie tak <clears throat> na granicy może poddania się, zrezygnowania, ale to wynika z tego, nie dlatego, że chcecie sobie odpuścić to, na czym Wam zależy, tylko dlatego, że macie wrażenie, że zrobiliście już wszystko, co się da, że wiecie już tak dużo, że już tak dużo zrobiliście, a dalej coś nie działa. Czyli tak jakbyście mieli poczucie, że okej, to może to nie jest dla mnie, okej, dalej tego chcę, ale no nie wiem, tak jakby mi wszechświat pokazywał, że mam zrezygnować, że mam odpuścić. Więc takie poczucie trochę takiej nawet nie do końca rezygnacji, jakieś takie inne słowo mi tu chodzi po głowie, ale nie mogę sobie, jakby nie mogę go złapać. Ale takiego, no powiedzmy takiego zrezygnowania, odpuszczenia, tak jakbyście trochę na granicy byli. No ale dobra, zobaczmy w takim razie, co tutaj mamy dalej. <clears throat> O co tutaj chodzi i jak się możecie z tego wyplątać. Szóstka kielichów, czwórka monet, szóstka buław. Jakiś element finansowy mi się tutaj pojawia, tak jakby może taką blokadą albo jakby na powierzchni to, co Wam się wydaje, że jest tym brakującym elementem, albo to, na czym się skupiacie, to, co próbujecie zamanifestować, to jest poprawa Waszej sytuacji finansowej, albo macie jakieś marzenie, które chcecie osiągnąć, ale macie wrażenie, że okej, nie mam pieniędzy, brakuje mi pieniędzy, potrzebuję więcej pieniędzy, albo potrzebuję pieniędzy na to, żeby ten plan zrealizować, żeby coś kupić, żeby móc coś zrobić, czy coś z takich rzeczy. I tak jakby coś tutaj z tym związane było blokadą, ale dobra, zobaczmy, bo to tak naprawdę w pieniądzach nigdy nie chodzi o pieniądze. Pieniądze zawsze coś reprezentują, albo jakieś nasze poczucie pewności siebie, poczucie bezpieczeństwa, taką odwagę czy wiarę w to, że okej, jak w to te pieniądze zainwestuję, tak, to wtedy, w sensie wiecie, że jak czasami mam jakiś pomysł i nie wierzę, że mi się to uda, no to nie będę w to inwestować pieniędzy, tak? Ale jak wierzę, że mi się uda, w pełni wierzę, no to te pieniądze nie są problemem. Ale nie do końca zdajemy sobie sprawę, że ta wiara, czy to zaufanie w ten dany proces, czy w osiągnięcie tego celu jest jakby problemem, tak, że to tego nam brakuje, mamy wrażenie, że chodzi o pieniądze, ale jakby pieniądze są tylko na powierzchni. O co tutaj chodzi dalej? <clears throat> Karta Diabeł, Rycerz Mieczy, Siła, As buław, czwórka kielichów i rycerz buław. Takie mam poczucie, jakby tutaj było coś, może jakaś sytuacja z przeszłości, jakieś wasze doświadczenie z przeszłości, które was tutaj blokuje, tak? No i często mamy wrażenie, że <clears throat> okej, to co miało w przeszłości, to w ogóle nie ma związku z tym, z moją obecną sytuacją. Jakby chcemy w to wierzyć, tak? Bo chcemy się odciąć od tego, co nam gdzieś tam w przeszłości nie wyszło. Nie chcemy w to zaglądać, nie chcemy do tego wracać, ale no po pierwsze, jak <laughs> przyszło nam, że teraz mamy i Merkury, i Wenus są w retrogradacji, tak? Więc jakby to jest jakby wymuszony taki powrót do tej przeszłości. Coś w tej przeszłości jest, jakby musimy wrócić gdzieś do czegoś z przeszłości, tak? Żeby coś odplątać, odkryć na nowo, zrobić z czymś porządek, żeby móc ruszyć dalej. <clears throat> I tutaj mam właśnie takie wrażenie, że tak jakbyście chcieli za wszelką cenę właśnie iść do przodu, bez zdawania sobie sprawy, jakby nie zdając sobie sprawy z tego, że jest jeszcze coś, taki właśnie brakujący element, czy trochę taka jakby kula u nogi, która została w przeszłości i której brakuje w przeszłości. Czy coś tam się właśnie takiego wydarzyło, do czego trzeba wrócić i zrobić z tym porządek. I często to są różnego typu Wiecie, porażki, to dla każdego z Was to może być inna sytuacja oczywiście, ale tak dla przykładu, na przykład ktoś założył firmę i chce wyjść na przykład na media społecznościowe albo zacząć nagrywać coś, jakby pokazywać się bardziej, albo może wystąpić gdzieś, czy jakąś prezentację gdzieś zrobić. Coś, co wiąże się jakby z takim wystąpieniem publicznym, tak, takim pokazaniem się na zewnątrz. Tak mówię o tym, no bo mamy tą szóstkę buław, to mi się tak tutaj kojarzy. <clears throat> I no i taką mamy blokadę i sobie mówimy, że nie, to na pewno albo to może to nie jest potrzebne, albo to i tak nic nie da. I wiemy, że jest potrzebne i że to trzeba zrobić i że to jest kluczem jakby do tego rozwiązania, ale próbujemy to za wszelką cenę omijać i skupiamy się na innych sposobach i wmawiamy sobie, że na pewno to wszystko inne będzie działać, a to jest niepotrzebne, dlatego że w przeszłości mieliśmy może w szkole jakieś wystąpienie, które poszło nie tak, może wyszliśmy na środek sali, na jakąś scenę i zapomnieliśmy wiersza, który mieliśmy powiedzieć, czy coś się przejęzyczyliśmy i ludzie się zaczęli śmiać, albo dostaliśmy jakąś złą ocenę za taką, wiecie, odpowiedź ustną na początek jakiejś tam lekcji, na początku jakiejś lekcji i to mogło w nas wywołać taką traumę związaną z wystąpieniami publicznymi. I teraz za wszelką cenę omijamy tego jak ognia, tak? I zobaczcie, wydaje się, że jakby jedno z drugim nie ma nic wspólnego, ale tak naprawdę ma, bo ty jesteś tym wspólnym mianownikiem i ty dalej jesteś po części tą osobą z przeszłości, tym dzieckiem, czy tą osobą młodszą wersją siebie, bo to mogło być, wiecie, coś na studiach, czy w jakiejś pierwszej pracy, czy w poprzedniej pracy, no nieważne z kiedy dokładnie, ale jest tutaj coś, właśnie takie wspomnienie, mam wrażenie, że wydaje się, jakby, że być może wiecie, o co chodzi i być może wydaje wam się, że nawet nie tyle, że to nie ma nic wspólnego, tylko nie chcecie, żeby miało to coś wspólnego. Jakby macie nadzieję, że to nie ma nic wspólnego, bo nie chcecie jakby się temu przyjrzeć i jakby przeżyć tego drugi raz, jakby wracać do tych momentów, bo nie chcecie tego jakby odgrzebywać tych uczuć. Tylko problem w tym, że te uczucia dalej w was są. I to nie chodzi o to, żeby tam wracać i teraz jakby przeżywać to na nowo i cierpieć na nowo. No chodzi o to, żeby do tego wrócić, pozwolić sobie to jakby przeżyć z nową świadomością, z nową taką dojrzałością, żeby pozwolić, żeby tamta sytuacja się jakby w was domknęła, bo ona jest tak jakby była zablokowana po prostu w was, te emocje cały czas tam są i są właśnie jak taka kula u nogi i jakby blokują realizację właśnie tego waszego marzenia. Dla części z was to może oczywiście chodzić o na przykład o związek, tak? Może jakaś rana odrzucenia, obawa przed odrzuceniem, coś takich rzeczy i tego typu sytuacja to może być z przeszłości. I jakby robicie wszystko dookoła, no nie? Ale jest ta jedna rzecz, która się tutaj przypomina, która wymaga od was zwrócenia uwagi na to, po to, żeby tam wrócić na chwilę Pozwolić sobie to dożyć, jakby przeżyć jeszcze raz, ale właśnie z nową świadomością, tak, żeby to mogło się domknąć, żeby to mogło wypłynąć, żeby mogło się uwolnić i uzdrowić i wtedy jakby zostawicie to już za sobą, już będziecie mogli rzeczywiście raz na zawsze zapomnieć, jakby odpuścić, tak, zostawić za sobą, bo to się uwolni, bo to już nie będzie w Was żywe, nie będzie się odzywać, nie będzie Wam jakby haczyć, nie będzie Was blokować. I korzyść z tego, bo to wiecie, jak się mówi o uzdrawianiu jakichś traum i tego typu doświadczeń i trudnych wspomnień, to zawsze się kojarzy z takim no, czymś niemiłym i trudnym, ale to ma fajne korzyści. Korzyści są takie, że my robiąc taką pracę, tak, pracując ze sobą w taki sposób, uzdrawiając tego typu rzeczy, my odblokowujemy pewne dary, które się tam kryją, odblokowujemy pewną moc, która jest tam zablokowana, <clears throat> która, no zobaczcie, jak uwolnicie to i nie będzie już, tak z tego przykładu, który mówiłam, nie będzie dla Was już problemem żadne wystąpienie publiczne, zaprezentowanie czegoś z taką pewnością siebie, z taką lekkością, a nie, wiecie, z tremą i stresem i obawą przed jakimś odrzuceniem czy porażką. No to zobaczcie, jak bardzo może Was to wspierać, jak bardzo może Wam to otworzyć horyzonty, jak bardzo może i jakby ile korzyści może Wam to przynieść w przyszłości. Więc to nie jest tak, że my tą pracę wewnętrzną robimy po to, żeby sobie życie uprzykrzać. To chodzi o to, że my z tego uwalniamy pewną energię, pewne zalety, pewne zasoby, które możemy wykorzystać w swoim dorosłym życiu jako coś, co nas wspiera, jako coś, co pomaga nam osiągać właśnie te marzenia. Czyli zostawiamy za sobą to, co nas blokuje i otwieramy się w pełni tak naprawdę na te nowe doświadczenia, na te nowe przyjemne, pozytywne doświadczenia, do których chcemy iść. Więc jeżeli mówimy o tym miesiącu, <clears throat> no mam poczucie, że to będzie takim tematem jakby dla Was, tak? Odkrycie tego, co mnie tutaj blokuje, co sprawia, że nie mogę osiągnąć tego, na czym mi tak bardzo zależy. Popracujecie z tym, znajdziecie rozwiązanie, znajdziecie sposób, który będzie odpowiedni dla Was, adekwatny do Waszej sytuacji, do waszej sytuacji i dzięki temu właśnie zostawicie jakby ten bagaż już przeszłości za sobą, ale też wyciągniecie z tego fajne korzyści, właśnie fajną taką moc do tego, żeby realizować swoje marzenia dalej. Więc czuję, że to naprawdę Was jakby ustawi na nową, jakby na taką nową linię życia, na nowy poziom w ogóle wejdziecie dzięki temu. Zamkniecie pewien stary rozdział w swoim życiu i otworzycie się na zupełnie nowe, jakby na nowe wody wypłyniecie. <clears throat> Więc bardzo fajna energia. No trochę pracy trzeba w to włożyć, tak, żeby tą przeszłość ogarnąć, ale zobaczycie, to naprawdę te <laughs> korzyści z takiej pracy są niesamowite. <clears throat> Dobrze, zobaczmy z kart emocji. Bezsilność. No tak, to na samym początku mówiłam, że właśnie tak się czujecie tacy bezsilni, że już nie wiecie, o co chodzi, ale być może nie wiecie, o co chodzi, bo szukacie właśnie tak po powierzchni. Tak, że okej, potrzebuję pieniędzy, nie wiem, skąd mam wziąć pieniądze, bla, bla, bla i się kręcicie jakby w kółko po powierzchni, a tu trzeba zajrzeć głębiej. To jest coś bardziej po emocjach, patrzcie, że jak ja się czuję i czego ja się boję tutaj, że co się może wydarzyć, jakby co pozytywnego albo co negatywnego może się wydarzyć i z czym mi się to kojarzy z przeszłości. Ciekawość, miłość. No, dla części z Was może chodzi też o relacje. Bardziej mam poczucie, że chodzi właśnie o jakieś finansowe, karierowe tematy, ale no, miłość jak najbardziej. Każdy z Was, dla każdego z Was coś innego może być istotne w tym momencie. <clears throat> Karta podziw, nadzieja i ból. I ta właśnie karta podziw mi się też kojarzy <laughs> właśnie z taką pracą z wewnętrznym dzieckiem, czyli to, o czym powiedziałam, to wracanie do przeszłości. Na moim drugim kanale Magdalena Tomalak Mentoring mam całą playlistę na temat pracy z wewnętrznym dzieckiem, więc możecie sobie obejrzeć, dużo fajnych wskazówek tam daję i tłumaczę właśnie, o co w tym chodzi, jak możecie to zrobić, więc warto skorzystać. Ale właśnie ta karta mi się tak kojarzy, że dzięki temu, że wracamy do tych trudnych wspomnień z przeszłości, stajemy z nimi twarzą w twarz, tak, konfrontujemy się z tym i pozwalamy sobie to jakby dożyć w sobie, jakby domknąć w sobie, to my też wzrastamy i dojrzewamy, bo tak naprawdę jakby w okresie rozwoju, w momencie, w którym doświadczamy czegoś trudnego czy traumatycznego, to tak jakby nasz rozwój emocjonalny się zatrzymuje na tym etapie. I często mamy po 30-40 lat, a wewnętrznie, emocjonalnie jesteśmy małym dzieckiem, tak? I mamy reakcje emocjonalne na różne rzeczy właśnie jak małe dziecko, tak? Że dużo rzeczy nas przytłacza, do wielu rzeczy czujemy się tacy za słabi, za mali, albo boimy się, tak? Albo mamy właśnie dużo takich stresowych, stresujących reakcji, jakichś lęków, takich obaw przed tym, co może być, bo emocjonalnie jesteśmy właśnie <laughs> dalej gdzieś tam na poziomie tego małego dziecka. Ale właśnie wracając do tego i uwalniając to, pozwalamy sobie, wiecie, <laughs> dojrzewać emocjonalnie, dorastać i wtedy te nowe sytuacje, to do czego wychodzimy, te marzenia, które mamy jako dorośli ludzie, łatwiej jest nam realizować, bo jesteśmy silniejsi wewnętrznie do tego, żeby to osiągnąć, to czego chcemy i wyjść jakby naprzeciw i wziąć jakby odpowiedzialność za to, jakby która wiąże się z tym, no, z tym, czego chcemy, <clears throat> z realizacją tych marzeń. <clears throat> Okej, zobaczmy jeszcze Jakąś kartę porady, jakąś wskazówkę na koniec, co jeszcze musicie usłyszeć. Na ile skłonny, skłonna jesteś do nauki, marzenia. Tak, i odkryj cel, sens swojego życia. Dla części z Was tutaj mamy na jednej, na drugiej karcie skrzypce. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Ona tutaj się zastanawia, tak jakby, wiecie, chciała się za te skrzypce wziąć, a nie mogła. A tutaj ten koleś już gra, jakby powiedzmy, że to jest ta sama osoba, zignorujmy tutaj płeć, ale tutaj już ta osoba gra, no nie? <clears throat> Więc mam taki obraz mi się pojawia, że no mówimy tutaj o tym miesiącu, tak, że jest właśnie jakiś temat, dla części z Was może coś związanego z muzyką w jakimś stopniu albo ze sztuką, ale jest jakiś temat właśnie, za który chcecie się zabrać, ale się boicie, bo jest właśnie jakaś blokada, a później już to jakby jak już się odważycie, już weźmiecie się tutaj za to, podejdziecie do tego z taką większą odwagą, dojrzałością, no to wejdziecie na taką ścieżkę, która jest dla Was właściwa, tak? Bo tutaj mamy podpisane odkryj cel swojego życia, swój życiowy cel, tak? Swoją życiową ścieżkę. Czyli widzicie, często to, czego najbardziej się boimy, tam są poukrywane takie nasze dary, zablokowane jakby nasze dary i zobaczcie, czasami tam, gdzie tak w tym przykładzie, oczywiście może u Was chodzić o coś innego, ale tak jak ten przykład podałam, że ktoś może w przeszłości doświadczył czegoś bardzo trudnego, wręcz traumatycznego w związku z jakimiś wystąpieniami publicznymi i teraz całe życie się tego boi, a w momencie, w którym to wrócimy do tej przeszłości, uzdrowimy to, może się okazać, że jesteś świetnym takim, nie wiem, prezenterem, jakimś mówcą, tak, czy nauczycielem, czy jakieś właśnie wykłady, czy jakieś prezentacje świetnie robisz, że potrafisz mówić, jakby poruszać ludzi, masz taką charyzmę i coś, co całe życie było dla ciebie właśnie takim tematem tabu i unikałeś, czy unikałaś tego jak ognia, może się okazać, że tam jest właśnie ta twoja moc, tam jest ta twoja ścieżka, to jakby to, czego szukasz całe życie, tak? Ja miałam na przykład z głosem takie, że wiecie, całe życie bałam się, nawet do tej pory zresztą nie nagrywam <laughs> koleżankom żadnych wiadomości głosowych, bo no, nie lubiłam, zawsze jak właśnie gdzieś miałam coś mówić na głos czy czytać na głos, to strasznie mnie to stresowało, już tam z różnych powodów nie będę w to wnikać teraz, ale no przyszedł moment, gdzie się przełamałam, no i widzicie, nagrywam teraz na YouTubie od 3 lat, kilka razy w tygodniu i no i to był taki przełomowy moment, tak, w którym się odważyłam coś po prostu nagrać pierwszy raz i straszną miałam tremę i to było trudne, no ale jak się odblokowało, no to na zupełnie inną w ogóle ścieżkę, na zupełnie inną w ogóle nową karierę sobie tutaj otworzyłam, nową ścieżkę, drogę życia i No i właśnie często tak jest z tymi tematami. To, czego najbardziej się boimy, to <laughs> czego najbardziej chcemy unikać, tam są pewne skarby poukrywane. I często właśnie szukamy właśnie tego swojego marzenia, jak ja, nie wiem, co mam w życiu robić, kim mam w życiu być, albo miłości swojego życia ktoś szuka, a dopiero jak wróci do tej przeszłości, odblokuje to, co trzeba, to się okazuje, że wow, że tak naprawdę to cały czas miałam w sobie to, czego całe życie szukałam, nie? Więc do tego Was zachęcam, do przyjrzenia się temu, skąd te blokady, skąd te obawy, zajrzyjcie gdzieś tam głębiej pod powierzchnię, z czym to się wiąże gdzieś z przeszłości, co jest tym tematem takim, czego najbardziej chcecie unikać, tego, czego najbardziej nie lubicie robić, czego się najbardziej boicie i spróbujcie poszukać jakiegoś rozwiązania, wsparcia może w tym temacie, w tym kierunku. Okej, w takim razie to by <coughs> przepraszam. To by było tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo za oglądanie. Wszystkiego dobrego dla Was. Trzymam kciuki i do usłyszenia niedługo.